Łapówkami mecze się zaczyna.
Panie Michalik, co to jest?
To jest...
To ma być program na euro?
Właśnie tak widzę Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce.
I uwaga, przygotowujemy się do meksykańskiej fali. Meksykańska fala, proszę, zaczynamy, jedziemy! Jedziemy, góra! I, ja! I wracamy z powrotem, jedziemy z powrotem!
Proszę pana, balet nie chce w kankanie pokazać piersi.
Ja się, proszę pana, nie będę e, dla pięćdziesięciu złotych narażał, że pójdę do kicia. Za pięćdziesiąt złotych.
Do kicia? A jakiej rasy?
Pani Zosiu, i teraz ja będę panią...
A, a przepraszam, czy to przypadkiem nie jest propozycja pracy za seks?
E, kobieta i mężczyzna baraszkują pod kocem. Korzystaj!
Panie kierowniku, która jest moja żona?
To jest automatyka pełna. Widzę, że nie była pani nigdy w takiej sytuacji. Szanowni państwo, nowy krakowski kabaret powstał w Rotundzie. Najbliższa plakat. Chodźcie. Lato odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Takie powiedzenia są, no.
To co to u was w Polsce nie ma kotów?
Nie ma.
Żadnego?
Żadnego nie ma!
Oj.
Jest tylko jeden palikot po, po Sejmie lata.
Nie.
Bo ja mam taki dar, że śpiewam nie wiem o czym, śpiewam nie wiem o czym, mnie nie zaskoczy żaden tekst.
Pani Zosia będzie śpiewać.
Co?
Tak.
A ona w ogóle ma słuch?
Mówię wam, stringi precz, wokal musi przestrzeń mieć, majtki to męcząca rzecz. Chore na lody, chore po lodach, stadion woła doda, doda, w nocy dręczy mnie ten mecz. Tańce na lodzie, tańce po lodach, a stadion dalej ciągnie doda i saleta ciągnie też. A, jestem królową, ściąć górniakową, bo choć I Q ciąży mi, jakoś sobie radzę z nim, zaje fajnie. Mam też coś, każdy wie, dwie półkule, rozmiar D, głupi Racio stracił je.
Bo kibic to jest tlen, co z meczu czerpie tlen. Odbiorą euro nam, może dojść do scen. A jak nie poradzi rząd, popełnił jakiś błąd, to z naszej paki niego powiesi prąd.
Kabaret pod Wyrwigroszem w swoim najnowszym programie Mulę Stróż! He, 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 he! I jazda! Beata Rybarska! Andrzej Kozłowski!